Witam was wszystkich. Dzisiaj tak z samego rana. Powiem wam szczerze, że wczoraj jakoś, nie wiem czemu w sumie, ale zapomniałem zamknąć gołębi. No i te po prostu chodzą. Jakby sobie wyszły rano. To jest niedobre, bo zawsze wypuszczam je później. No bo rano te są no bardziej zawsze nagrażone na atak jastrzębia. I w ogóle, no ale jakoś no wszystko na razie jest. Brakuje jednej wyszwanczki, ale to nie dzisiaj, w sensie jej nie ma już. No chyba, no kilka dni już dobrych, no złapało ją samicę czarną niestety. Albo wygonił, albo coś. No bo po prostu nie ma jej, szkoda. Są tam dwa młode po niej, tam już prawie na wyjściu, więc same tam raczej do pasie, ale no niestety. Niestety tak się stało. No nic się nie poradzi. No aż samicy szkoda. U gołębi no to tak. Mamy im jeść, bo na pewno są głodne. Nic nie mają przy karmidle, czekają, nawet nie wiem, czy wodę mają. Też wodę mogą mieć, bo wlałem ją wieczorem. Dzisiaj muszę tu przy karmidle wsypać. Ogólnie tak. Sprzątane było przedwczoraj, więc nie ma tragedii. No ale wiecie, to tyle gołębi to po jednym dniu zdążą coś zrobić. No to wiecie, jednak są... Sporo ich jest. O, przerwałem na chwilę, bo mnie kaszel złapał. No niestety trochę chory jestem. Taki dość mocny kaszel. Czekajcie, tu za bardzo mi się sypnęło. O tam. Sypę tak w dwóch miejscach, jak zauważyliście. Jak podłoga jest tam w miarę czysta. Jak nie jest, jak bardzo jest brudna, tak nie robię. Ale no gołębi jest po prostu za dużo, żeby jadły wszystkie przy karmidle. To sami widzicie, ile tego jest. Przy karmidle nie wiem, ile się zmieści gołębi. No można to policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. Raz, dwa, 26 gołębi. Czy około 30. A jest jeszcze raz tyle. Więc to chyba jest jeszcze raz tyle, może nawet jeszcze więcej. Ciężko mi stwierdzić. Co do kataru to tak, dostają aspirynę do wody, ktoś mi napisał w komentarzu. No mam wrażenie, że jest trochę lepiej. Chociaż no niektóre jeszcze to mają, słychać to pewnie. Chociaż mi się wydaje, że trochę mniej jak ostatnio.
Więc zobaczymy. Woda w ogóle jest. Jest. Ale woda jest brudna, no ktoś po prostu perfidnie mi siada na tym i po prostu sra do wody. No oduczę to szybko, w sensie druta muszę włożyć tam w te dwie dziurki tak do góry i już żaden nie usiądzie po prostu. Bo nie po to ja to czyszczę, szoruję, żeby jakiś gołąb obsrał. No nie wiem, no denerwuje mnie to, bo wiecie, no jednak... Ale już nic nie poradzę. Dobra. Tym to nawet nie wiem, gdzie mam dzisiaj wsypać jedzenie, tak naprawdę tak połowa lata, połowa pod wolierą. Nie wiem, trochę tu, trochę tu. Wejdziemy tu na górę. O, dobra. Bo tam dostały, tu dostały. I teraz jeszcze pójdziemy do gołębnika. Sekundkę. Dobra, zlecą tamte. O. I dobra. Tu jeszcze felek jest jeden taki tam do przerzucenia. Tam dziury kury porobiły jak coś piachu. Wczoraj wpuściłem. Tutaj też zarosła trochę ta woliera. Też ją muszę ogarnąć, ale to mam piasek, to akurat wysypię ją piaskiem, jak mi zostanie. Bo pokażę wam. Ja to jestem w sumie od przedwczoraj, ale jakoś tak nie mogłem się zabrać, żeby wam coś nagrać. Tu już są 2 tony piasku, może nie widać, ale są tu 2 tony. Tam jeszcze z tyłu jest, więc go sporo, trochę. Jest go w miarę. I tak. No, tak jak mówiłem o tych podłogach, będziemy je zalewać. Tutaj jeszcze damy. No, jeszcze ten tutaj. Podłogi będziemy zalewać, dlatego że no widzicie, w jakim one są stanie. Tu też było jak coś sprzątane. Wiem, że może powiedzieć, że nie widać. No, zgadzam się, nie widać, bo tu było tylko tak zamiecione bardziej. Nie. Ponieważ no ja nie mam jak tej podłogi po prostu wyskrobać, kiedy tu jest piach, tam jest góra piachu. Po prostu, no nie mam tego po prostu, no średnio mi to idzie jakby. W tym piachu, bez jakby, bez, wiecie, bez jakby te gówna się mieszają z tym piaskiem i to się wychodzi taka mała łyga tylko z tego. Więc po prostu dałem sobie z tym spokój. Prawdopodobnie, no w ten weekend nie, no bo mnie nie będzie, chyba nad morze jadę. Raczej. Choć jeszcze nie wiem nic pewne. No ale to nawet jeśli, no to raczej za tydzień. Po prostu w przyszłym tygodniu Przyjadę tu, nie wiem, chyba w piątek. Posprzątać wszystko. Tak dokładnie, no bo muszę wysprzątać obydwa gołębniki tak na tip-top. I posadzki, i wszystko. No i w sobotę mam nadzieję, że z tatą, jak tata już przyjedzie w sobotę z dziadkiem, no to będziemy te podłogi jakby zalewać. Jeszcze musimy kupić cement, ale to tam blisko mamy, także to jest tam... Najgorsze było z tym piachem, no bo to jednak wiecie, piach, no to... Piach było... Wiecie, to jednak trzeba załadować, przywieźć, a wszystko ładowałem ja sam ręcznie łopatą, więc no trochę trzeba było się wysiłku jednak wykazać, aż mam odciski na ręce od szpadla. No ale nic, można się czasem dla gołębi poświęcić. Się śmieję oczywiście. Nie no, tutaj lęki to wiecie, praktycznie skończone. O, tu siedzą dwa. Wczoraj tu są nawet jajka, ale wyrzuciłem od razu. Jeszcze jedno będziesz musiała znieść. Tu są dwa mewki, takie ze starszych. No one są te większe takie, nie? Tu są dwa mewki. Też takie, no mniejsze od tamtych trochę. Tu jest felek czarny. Niestety czarny, to jest po tej, co żółte czasem wychodzą, więc, ale wyszedł czarny znów. Czy pani dwa, nie wiem ile tam jest młodych, o ta to oczywiście jest samiczka, kura tak zwana, ja się śmieję po prostu jak kwoka. Nie ma jajek, nie ma młodych, ale broni, nie wiem czego, ale to jest gołąb charakterny, ja lubię takie gołębie. Tutaj i są winerki, tutaj dwa. Też pokażę takie już na wyjściu. Mam nadzieję, że obydwie samiczki, ponieważ po tamtej parze niestety są obydwa samce. Ale to chyba będzie samiczka, mi się wydaje. O, tu już zrobione gniazdo, widziałem, to tam gdzie było gniazda słomy, ja wszystko wyrzuciłem, tylko po prostu znów ulepiły. Ale powiem wam tak, teraz jest okres taki u gołębi, że to jest tak, jajka niosą jak kury, a młodych już paść to już tak... Chodzi o, to one są tak sparowane w ogóle, nie? One się też same sparowały, ale to są para mamek, więc wiecie. Ogólnie pasły dobrze, no wiecie, to jest też młoda para, więc też nie miałem jakichś tam do nich dużych oczekiwań. To jest młoda samica, w sensie no roczna jakby, no, ale no... Tylko niestety dwa młode wpasły, bo drugie jajka mi się nie wylęgły. Tam było coś z tymi jajkami, halo. I się po prostu one nie wylęgły, te jajka. Szkoda. No i to jest chyba jedna z jedynych par, jaka pasła i raz młode, w sensie wiecie. Każda para u mnie pasła 2-3 razy młode. Bo tak, Budapeszty pasły 3 razy młode. W sumie gdyby licząc tego mewka, co zdechł, tego czerwonego, to miałyby 4 razy młode. No ale nie liczymy, bo go nie wypasły. Murzyny, tu nawet się wyląkł jeden murzyn. Były dwa. Jeden niestety spadł. Muszę go zaobrączkować. Może go zostawię. Jak chyba, że będzie miał na kuprze te czarne, no to go wywalę oczywiście.
No tak dziadek kazał jajka zostawić, bo miał tam zawieźć te jajka, ale niestety pan nie miał, wujek w sumie nie miał co podłożyć. I jajka zostały, młode się wylęgły. No ale potem ich powrzucałem. Chociaż mnie tak, nie wiem, no tak, no zastanawiam się, czy jeszcze to zostawić, czy nie. Zobaczę, ale nie no, może raczej tego murzyna to zostawię, chyba że samego go coś tam trafi. No i tak, wracając, no to murzyny ogólnie to są murzyn, to jest czwarty ich, więc chyba jako jedna w sumie z par. Te pasły 3 razy. Tutaj para jest podobnych, prawie takich samych jak one, nie wiem, czy kojarzycie z mewki Karion, drugie też mają, to jest ogólnie dobra para, ale mewki drugi raz, akurat nie mogłem nic sklidzić. Winery to są ich drugi raz mewka i raz teraz swoje. Ta para co tu jest? Tylko, przepraszam was. Rany jeszcze mi się ziewać chce. Ta para co tu pod siódemką i one w dziewiątce młode miały. Dwa razy w dziewiątce i raz chyba w siódemce. To dwa razy, po dwa razy mewki wychowały. No i raz teraz tego felka, więc trzeci raz. Tak jak mówiłem, para raz. To ta para to jest, co tu jest, to jest Budapeszt żółty z winerką. Tu jest też Budapeszt taki czerwony z taką siwą łapciatą, to dwa razy felki, wajskopy dwa razy felki, czy raz, nie, raz mewki, raz felki. Bociany trzy razy, bociany tak, cztery razy, dwa razy mewki, w sensie po dwa i raz widny, więc trzy razy, pocztowe trzy razy, bo dwa razy pocztowe i raz swoje. Oraz oczywiście gniazdo już zrobione od wczoraj, kolejne, gdzie jajka już dwa razy wrzuciłem. I wyszwańce, no raz mewki, raz swoje, co tam są młode. Spoko są te młode, mam nadzieję, że będą obydwie samice. Ta jedna raczej będzie, a ta drugi nie wiem, bo jest trochę większy, ale no, jak były dwie, to było akurat idealnie. No. I tak to u mnie wygląda. Więc myślę, że w piątek za tydzień przyjadę. Jeszcze muszę z tatą uzgodnić, czy mu pasuje. I tak, wiecie, no i trzeba wysprzątać, wynieść te półki. No tam nic nie będę wynosił, bo tam jest wszystko raczej w powietrzu, tam tylko jedna noga jest w ziemi, no ale ona po prostu zostanie, no bo nie wiem, jak, no coś musi podtrzymać te półki, ja ich po prostu nie wyniosę. A tą jedną nogę, jak kiedyś coś bym zmieniał półki, po prostu utnę przy ziemi i tyle. No ale no to trzeba wynieść, w sensie to u góry zostaje, bo to wisi. A te cegły to są tylko, jak ktoś się zastanawiał, żeby się to nie bujało, nie huśtało im po prostu, tylko dlatego. Ale to nie jest musowe, żeby tam być. Więc po prostu to wyniosę. Posprzątam to porządnie. No wpuszczę je wieczorem dopiero, tu nie mam młodych, więc tu mogą cały dzień chodzić pod wolierą. A rano znów przyjdę ze szczotką i tam co pióro zleciało przez noc, no bo z nocą też nie chcę ich zostawiać na wolierze mimo wszystko. To jakieś pióro zostało przez noc czy coś, no to też to jeszcze zamiotę rano. Tam przeskrobię czy coś i żeby było dobrze.
Chociaż wiecie, no jak tam będzie jakieś tam, że tak powiem, leżało coś tam, w sensie odchody jakieś, coś rano, no to, że tak powiem, i tak na to pójdzie beton, więc no, wiecie, o co chodzi. Ale no pióra to nie, no bo to wiecie, no to nie może być robione w syfie, to musi być w czystości zrobione. Tu nikt nie będzie się wkurzył, że tak powiem. O, no już, o. Spadaj. Nikt nie będzie się wkurzył tutaj, wiecie, rzucał, tak? No bo to jest też nieprzyjemne. I wiadomo, to musi być posprzątane, a nie tam, że zrobić to na łapu-capu, tylko zrobić to trzeba po prostu porządnie. No i z 5 cm tej posadzki będzie wylane, no bo musi być ta posadzka wylana, ponieważ tamto jest w ogóle już rozniosły chyba ją w każdą stronę, jak tylko mogły. Tu tylko co prawda przy krawędziach, ale powiem wam tak, kwestia czasu, aż rozniosą i tu, dlatego że tam gołębnik jest lat 6, tu jest 2, więc po prostu wiecie, o co chodzi. Tam też po 2 latach nie był taki zły. A teraz jaki jest. W końcu się przebiją i zrobią tu wszędzie i na dole, i w środku dziury, więc... A jak zabetonuję przy ścianie, to zrobią w środku. Tak jak było robione tam, więc wszystko będzie wylane, piasek już jest przywieziony, jeszcze pojedziemy potem cement. I zrobimy betoniarkę, też już mam od kogo pożyczyć, także nie będziemy się męczyć. No a będzie wszędzie wylane. W korytarzyku oczywiście też, no bo to nie ma sensu tam wylewać, jak tu też są dziury. Tam jest jeszcze wielka dziura, jak nie wiem, taka duża jak po szczurze czy po czymś. Nie wiem. Ogólnie tak, nawet ja w gołębniku miałem taką dziurę, wam pokażę. Tu gdzie są włożone te cegły. Ja myślałem, że tu był szczur, bo po prostu jak ja sprzątam i wyrzucam stąd 3 wiadra, wyrzuciłem 10 wiader. Myślałem, że to jest szczur. Ja tak gdyby był szczur, to po prostu zagryzał młode, bo tu były na dole 4 mewki, jeden widen, które są przeniesione tam i 2 wyszwańce, bo ja tam wrzuciłem, one też chodziły po ziemi. Więc po prostu, no niemożliwe tak naprawdę. I powiem wam, że a góra piachu była walona ogromna i zawsze jak jedzenie zabierałem na noc, to teraz zostawiam, bo ja wolę jak on je tą pszenicę, niż miałby się wziąć te gołębie. A nie wiem, czy to jest jednak szczur, czy to nie jest szczur, ciężko mi stwierdzić. Może są to myszy tylko, serio, tu są myszy na ogromną skalę, to nie myślcie sobie, że tu jest 15-20 mysz, bo tu jest po prostu, ja uważam, że są nawet tysiące, bo ja nawet jak zabierałem miski lęgowe, to pod miskami lęgowymi, tutaj na przykład, tam nie, ale tutaj pod miskami lęgowymi normalnie myszy siedziały, więc dlatego, że w każdej misce jest taki mały upust, wiecie, taki mały, jakby, takie małe przejście, wiecie, o co chodzi na pewno. Jakby przy krawędzi. I takie małe myszy, bo to było wszystko małe. Wszystkie takie małe myszy po prostu wchodziły. Dlatego no, wiecie, o co chodzi. Trzeba to po prostu zrobić i mieć z głowy, bo no tak nie może po prostu być, nie?
Żeby myszy tu nami rządziły. Więc w piątek się trochę narobię, bo wysprzątać dwa gołębniki i też tak, wiecie, tak porządnie, nie tak na łapu capu, no to jednak potrzeba z 5 godzin, uważam, żeby to zrobić dobrze i porządnie, no bo tak, takie skrobu, skrobu, jak ja to mówię, to tam wiecie, 2 godziny i dwa ogarnięte. No może 5 przesadziłem, ale 4 to na pewno. No, latają i tak to u mnie wygląda. Pocztowe chodzą, to pocztowe nie wiem. Tu są trzy młode, widzicie chyba. Tu z przodu są taki, o, tam taki z pasami czerwony, to młody mój i tam dwa takie. Ten tu jeszcze na siatce, nie wiem, co ja z nim porobię tak naprawdę. Na pewno je przylotuję, a potem jakby zostały. Jeżeli są mądre, no to nie wiem. Po tym samcu młode wracały. Po tym. A po tej samicy jeszcze nie miałem czerwonych młodych. No to jest, powiem wam, że gołąb jest naprawdę ogromny. O, ta para właśnie sam ten Budapeszt gania tą winerkę. To właśnie tego felka karmią czarnego, co pokazałem, nie? No. To jest gołąbek. To już jest, ten gołąb też już ma tam trochę, bo on z 19 roku chyba jest. No. No dobra, ja będę kończył. Jadę na rynek po kwiaty. I tak to. Dzisiaj już wracam do domu w sumie. Więc następny odcinek pewnie w przyszłym tygodniu, a może już pewnie będą może te nowe posadzki już zalane, jak dobrze pójdzie. Więc wam pokażę wszystko. Więc tak, trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam was serdecznie. Cześć.